Idę po wodę. Daj mi chwilę.
Kurwo. A ja się napiję wody. A gdzie kurwa? A tu. O, Szymon pierdolona kurwa.
And I was running far away. Will I run off the world someday? Nobody knows.
Kapitan Timo do dyspozycji.
Kapitan Timo do dyspozycji. A, pora zagrać w Dooma.
Robi majster, no i kurwa.
No.
Ej, kurwa, to idzie na tego, na dżunglę.
Co?
A momo, ja pierdolę.
Pojawiły się
A, misnął, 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 misnął.
Ale mi się srać chce. Dobra, weźmy, wygrajmy to szybko, że muszę poszedł pójść wysrać, bo chyba dupsko mnie oszuka niedługo. Będę musiał pójść A F K na trzy minuty.
Jeden moment, nie wiem, chcesz pierdolę, naprawdę się zesrałeś.
O kurwa, raz tak, o chuj, ale napierdala. O kurwa, o panowie, <laughs> ja nie przeżyję.
Raz tak miałeś. Czemu?
Czekaj.
Co żeś zrobił? No nie, nie mów, że lawka poszedłeś.
Dobra, kurwa, C dwa.
Nie no, Szymon, ty cfelu. Nie no, ale cfel z ciebie, Szymon.
Dobra. Rozjebie cię.
That's a lot of damage.
Ej, bo tepa, te... Kurwa, a, bo nie, żartowałem, nie będzie mój garant, to nie? Chciałem, że on tepał, ale...
No, proszę, proszę. Co ja słyszałem tam u ciebie z tyłu?
Co?
Takie igły.
Co kurwa? U mnie nic nie było.
Takie, takie igły.
U mnie nic nie było słychać, kurwa.
Wcale, co to było?
Co kurwa?
No nie wiem, co to było.
Kurwa, on to tepkę kupił, jebany. Chuj ci w dupy. Panie obywatelu, proszę, możesz pan umrzeć.
Po prostu nie... To, to nie jest życie, w którym pan po prostu rozbija grzyby. Nie w tym życiu.
Ale może pan się odpierdoleć od moich grzybów, które nie są grzybami w tej grze.
To są miny jebane przeciwlądowe, kurwa, co ty pierdolisz. No chuj.
Miny ląd powietrze.
Przecież
Miny ląd powietrze.
to jest... Przecież ja tu bazę buduję. Przecież to jest bezpieczniej niż pod wieżą.
To wygląda.
No zobacz, to jest bezpieczniej niż pod, pod wieżą, co nie? <laughs> Ja to buduję ten Tower Defense.
A czy ja wiem?
Ej, iść na go Veigara? Go zone-shotować?
Nie, nie potrzebuję.
Wrogi ja by trafił bandażem. No czemu niestety nie potrafi takich skomplikowanych czynności robić, zagadkowych. Ich one-shotuje, gdyby nie to, że kurwa jest ich. Gdyby nie to, że oni też nie one-shotują.
Więcej.
<laughs> Tak, mam bronić, kiedy ich jest więcej. To już koniec. Gdyby on trafił takim... Tam, stunem.
Ej.
Gdyby trafił stunem. Gdyby trafił stunem. Podkreślam, trafił. O kurwa. O kurwa, trafił stunem. Pierdolę. O chuj. O kurwa, no to jest ult tego. To już jestem na jego jebane jedno kurwa, nie? Trafi chuj, kurwa, nie.
Ja też. Kurwa. On mi jednym skillem zadaje pół H P, Szymon.
To jest Veigar. Ty kurwa.
A ja mam dwa tysiące H P, nie? Veigar.
Czasem ja mam kupiący, kurwa. O kurwa, ile ultów na mnie poszło, jeszcze trutka go zabiła, ja pierdolę. A, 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 a. Dobra, recall.
O kurwa, nie zdążyłem nawet go użyć.
Dwa. Chuj, bronię to kurwa.
Broń to kurwa. Nie da się Szymon zabić, chyba, co nie?
Połączyli się razem. Połączyli się razem w jednego Power Rangersa. O kurwa. Rozjebał. Już się dumny.
Tylko Szymon nie umrze, bo ty masz tego power upa od Barona, nie?
No, mam. Chyba ostatni.
A my już nie.
Gdzie są wrogowie? Bo ich chyba zgubiłem trochę. Ty Garen. Ty. Do tego zone-shotowałem. Co on zrobił? No już tu są, czekają na mnie.
Ile masz A P?
Mało. Powinienem mieć więcej.
Ile masz?
その間、鍵穴に目を近づけるのはいけないことでしょうか。ほっ、お、お、お、お、おナイス。
Oj, oj. Oni to kończą, oni to kończą, oni to kończą. Oni to kończą, oni to kończą.
Nie, nie, ja się zdążę, a nie, ja się nie zdążę zespić.
No, wiesz, to już daszujesz nim. O kurwa.
Zniknął.
Dobra, to ja idę po dżung- przez dżunglę. Aszka już trochę zadaje, Szymon.
No.
Bo ja właśnie zdechłem.
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Znów nie mogę spać, ale wszystko mi jedno.
O kurwa. Ale mi zajebał P C ten chłop z W. Dwa trupy. Chory człowiek. Dobrze.
Dobra, y, bot jest trochę pusznięty, nie? A, no topa też puszczasz, pusz- puszujesz, nie? To jest jeszcze do wygrania, nie?
Stoję naprzeciwko ciebie.
Yy, Garen, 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 z tyłu, Garen, Garen, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Już nie uciekniesz.
Dobra. On go robi go? Tam? A on go one-shotuje przecież, zapomniałem o tym, bo ma, on ma tysiąc A P ogólnie. Ty, Medjaya nie jest głupia. Mógłbym Medjaya kupić niby. Dobrze. Dobrze. Soulem ich. Soulem ich po dupie. Soulem ich.
キラークイーンだいさんの爆弾、バイツァーダスト。
Dalej, Szymon.
Oni umierają. Grzyby są zbyt potężne dla nich. Byku! Ależ to były pro play z grzyby. Endujemy to. Chodź, Amum. To jak się to wszystko zaczęło. No, on może skosić trzech od razu, jak mnie zabije. Dobra, kurwa, kończymy to jest. Ależ łatwo. Ależ to było łatwe. A zaczęło się jeden cztery.
Piękna gra, Szymon, piękna gra.
Tak. Będzie.
O kurczę, dałem amu przez przypadek.
No dobra, niech będzie. A, widać kto grał, kto nie.
Draw your last pathetic card so I can end this, Yugi.
My grandpa's deck has no pathetic cards, Kaiba. But it does contain the unstoppable Exodia!
Ah! Impossible!
I've assembled all five special cards, all five pieces of the puzzle.